Cześć, cześć, witam się z Wami serdecznie i zaczynamy ten tydzień. Mam nadzieję z nową energią, <laughs> z nastawieniem pozytywnym, bo powiem Wam, że właśnie dostałam maila z przedszkola od Elif. No i aż nie wierzyłam i musiałam zadzwonić, bo piątka dzieci okazała się, wiecie, na tak. I zamykają przedszkole do piątku i muszę iść ją odebrać. No, takie to życie jest zawrotne. Czekamy na chłopców, tak Elif? Bo Elif ma w przedszkole zamknięte do piątku. Elif, co? Wolne masz?
Tak.
Fraj jesteś? Elif się bawi oknem, bo musimy chwilę poczekać, jest tak zimno, że nie chcę wychodzić. W tym filmiku chciałam poruszyć bardzo ważny temat. Ważny na te czasy, że tak powiem, ale jak znajdę chwilę, gdzie Elif nie będzie krzyczeć i mama nie będzie płakać, a chłopacy nie będą biegać po <laughs> mieszkaniu, to na pewno Wam opowiem i powiem Wam, o co chodzi z tym tematem. To troszeczkę jest wspomnienie dzieciństwa, a kontra dzisiejsze czasy, o, na tej zasadzie. Także widzimy się już za chwilę. Cześć, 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 witam się z Wami z łóżka. Miałam dla Was nagrywać i w ogóle nagrywam już od wczoraj i nie mogę nagrać nic, ponieważ jest Eli w domu i nie chodzi do przedszkola. Już dzisiaj dostaliśmy maila właśnie, że już jest 10 osób zarażonych, a było pięcioro dzieci i trójka nauczycieli. Także gdzieś się to tam tak rozszerzyło po całym przedszkolu. No i wiadomo, jak jest Elif, jest mała, no to jeszcze plus mieszkanie do ogarnięcia to jest naprawdę dużo, więc po prostu stwierdziłam, że nagram dla Was, jak znajdę po prostu chwilę. I cały czas mówię po prostu. No. Chciałam tak poruszać taki ważny temat, o którym opowiadałam Wam przed chwilą, że chcę to poruszyć. I chodzi mi o czasy. O czasy, które już dawno zniknęły, a które były bardzo cudownym czasem dla nas, dla naszych roczników, więc już Wam opowiadam, o co mi chodzi. Nie wiem jak Wy, ale ja jako dziecko uwielbiałam bawić się na dworze, na podwórku, gdzie tam kto jak to zwie. Uwielbiałam wychodzić na podwórko, uwielbiałam się bawić.
Uwielbiałam skakać po czepaku. Pamiętacie, były takie czepaki, co się czepało na nich dywany i zawsze się tam wszyscy z osiedla zbierali i się po prostu skakało, robiło się jakieś wywrotki, fikołki i w ogóle i cały dzień się spędzało na tym czepaku. Grało się w gumę, skakało się na skakance, grało się w klasy, w pobite gary i w ogóle cały dzień po prostu siedziało się na dworze, na podwórku, na dworze. Czasami właśnie babcia nawet nie potrafiła nas zagonić do domu, żebyśmy coś zjadły, albo po prostu rzucało się tą kanapkę z okna, albo babcia cały dzień wołała, no chodźcie już do domu, chodźcie na ten obiad. I to były naprawdę bardzo, bardzo świetne czasy. Nie było tyle bajek tutaj w telewizji, a jak weszły, to były te chińskie takie bajki, wiecie, jak Czarodziejki z Księżyca. Pamiętam właśnie na dobranockę się oglądało Muminki, jakieś Smerfy. No było dużo różnych takich fajnych bajek, które można było wspominać. Reksio, Bolek i Lolek, wiecie. I te czasy były inne. Nikt nie siedział w domach. Nawet jeśli było śniegu po pas, to i tak dzieci z takimi, wiecie, z strąkami przy nosach bawiły się na dworze. Zjeżdżały na sankach. Latem cały dzień się po prostu spędzało. A zobaczcie, co się dzieje teraz. Jak wyglądają czasy, jak wygląda dzieciństwo naszych dzieci. Bo to dotyczy się wszystkich dzieci, ponieważ żyjemy w takich czasach, że technologia jest wszechobecna, jest wszędzie. Kiedyś tego nie było. Był w domu telewizor, telefon domowy i to wszystko. Nie było cały dzień bajek w telewizji, nie było internetu i po prostu te dzieci potrafiły się bawić w porównaniu do teraz.
Dlaczego wam
O tym mówię. Byłam ostatnio w Lidlu, bodajże, nie wiem, czy to była sobota, czy to był piątek i tak mnie zakuło to po prostu w oczy. Ja powiem Wam tak, ja też nie jestem święta, bo moje dzieci też używają tableta, używają komputera, używają telefonów, znaczy jak któryś z nas, jak albo Jadem, albo Hakan na chwilę, mają PlayStation, ale kochani, wszystko z umiarem. Moje dzieci w tygodniu mogą oglądać sobie tam jakieś bajki, mogą sobie tam zerknąć na YouTube'a, to co mają, to takie swoje też ulubione bajki na YouTubie, ale poza tym nie mogą na przykład w tygodniu grać. A w weekendy oczywiście mogą sobie zagrać, jeśli mają odrobione wszystkie lekcje. Wtedy mogą grać. Powiem Wam, że w tym Lidlu byłam z Jasinem, bo skończył szkołę, a to był chyba piątek nawet, tak, bo odebrałam Jasina ze szkoły, była Nisa i Elif. Pojechaliśmy do Lidla i była tam matka z trójką dzieci. Dziewczynka miała 13 lat bodajże, Z tego, co mi Yasin mówił, druga dziewczynka chodzi z Jasinem do klasy i był chłopczyk, który miał 6 lat. Uwierzcie mi, że on przez cały Lidl, przez całe zakupy swojej mamy, on szedł z telefonem w ręku. On nie patrzył na ludzi, nie patrzył na produkty, wchodził ludziom na wózki. Tragedia. Ja sobie pomyślałam, Boże, jak tak można? W ogóle dziecko odizolowane od rzeczywistości. On nie wiedział, co się dzieje. Ludzie się na nich na matka w ogóle. Przecież, no, ja sobie tego nie wyobrażam. Po prostu odcięte od rzeczywistości. Dzieciak chodził, wchodził w ludzi, wchodził w wózki, wchodził w produkty, ale patrzył cały czas na telefon. Ja po prostu byłam przerażona. Jak ja to zobaczyłam, sobie od razu pomyślałam, Boże, jakie ja miałam świetne dzieciństwo. Moi chłopcy też uwielbiają się bawić na placu, jeśli jest tylko ciepło, nawet teraz jak jest zimno, pada śnieg albo pada deszcz, oni chcą iść na plac zabaw, lubią też, ale nie są takie czasy, jak były kiedyś. Też lubią sobie posiedzieć przed komputerem i tak dalej, ale my staramy się im to ograniczać. A niektórzy po prostu <laughs> na maksa, ej, no jak można? Ja nie powinnam nikogo oceniać, ale dla mnie wydaje mi się, że po prostu ta technologia tak zapanowała ludźmi, a szczególnie dziećmi, a dla dzieci to jest bardzo niezdrowe. No jak może sześciolatek przez całe zakupy swojej mamy, przez cały sklep nie mieć kontaktu z rzeczywistością, nie mieć kontaktu z ludźmi, nie patrzeć na ludzi, nie rozmawiać z rodzeństwem, ani ze swoją matką. Oj, straszne to jest, naprawdę straszne, w jakich my to teraz czasach żyjemy, że po prostu tak nami ta technologia zawładła. Ja sama używam dużo telefonu, chociaż staram, jak jeśli są dzieci w domu, to oczywiście nie używam go tak bardzo dużo, bo wiadomo, trzeba to zrobić, to zrobić, tamto, pobawić się z dziećmi, z Elif się pomalować, chłopcy coś tam też chcą porobić. Staramy się mało używać, jeśli jesteśmy wszyscy razem telefonu w domu. Chyba że jeśli mam jakąś właśnie robotę, powiedzmy taką jak montuję film czy coś, to wiadomo, że wtedy używam albo telefonu, albo koncentruję się właśnie też na tym, że muszę mieć jakiś sprzęt, żeby właśnie zrobić to, co powinnam zrobić i muszę zrobić, albo chcę zrobić.
Komputera.
Także ja wiem, że mamy takie czasy, że po prostu no każdy ma w domu, każde dziecko ma teraz tableta, telefon, komputer, różne tam gry jakieś i w ogóle, ale powinniśmy, wydaje mi się, wszystko z umiarem, bo po prostu ten świat dąży <laughs> Dąży do, nie wiem, donikąd. Wszyscy za niedługo oszaleją i tak już jest bardzo źle, a co dopiero jak ludzie nie przestaną ograniczać właśnie takich internetów, sprzętów. I tak właśnie sobie siedziałam i się zastanawiałam, mówię, Boże, jak to było dobrze w tamtych czasach, gdzie nie było internetu, gdzie wszyscy mieli ze sobą jakiś kontakt, nie było Facebooków, nie było naszej klasy, Instagrama, ani nawet, nie wiem, chyba YouTube'a. <laughs> Także wszyscy bawili się wspólnie na podwórku, wszyscy się znali, a teraz mieszkając obok bloku, nie wiesz, kto mieszka obok w bloku, bo czasami te dzieci po prostu nie wychodzą na dwór, bo siedzą całymi dniami przed komputerami. Więc chciałabym Was prosić, żebyście zwrócili uwagę na to właśnie, jak długo siedzą dzieci przed komputerami, różnymi gierkami, internetami, bo wydaje mi się, że powinniśmy to troszeczkę ograniczać. Co się mówi? Idziesz na zakupy? Pokaż się ładnie. Co masz za sobą? Okulary?
No.
I co? Torebeczka, tak?
Tina.
<laughs> Jedziesz kupić ciastolinę?
No.
Jechałam z Elif gdzie? Do Action. Nie wiem, czy widać. Mam nadzieję, że nas puszczą. <laughs> Chodź. Ponoć jest ograniczona liczba wejść do Actiona. Ale jeszcze Wam oczywiście dogram moją pogadankę ze wczorajszego wieczoru, bo bym chciała, żeby to było takie troszeczkę przesłanie dla wszystkich. Czyniłyśmy zakupy, w sumie, jak to się mówi, same pierdółki. <laughs> Cześć, Elif. Zaraz Wam pokażę. Sobie kupiłaś popit, tak. Naklejek pełno, Pepy, Elzy. Będzie miało co robić, tak? Ciasteczka, jakaś pomadka. Połóż tam na dół, do wózka. Oczywiście jakieś tam te woreczki. Chcemy też upiec ciastka, więc będą te papilotki, to się chyba nazywa na muffiny. Był wanisz w przecenie, worki na śmieci. Takie wiecie, pierdółki, jak to się mówi. No, jak tylko znajdę chwilę, to jeszcze dojdę do mojego tematu, z którego zboczyłam, że tak powiem. No podnieś Juni. Tu chyba zatrudnili tutaj nową dziewczynę, w sumie Turczynkę, wyglądała mi na Turczynkę. Jak zaczęłam do Elif tam mówić Elif gel i w ogóle trochę po turecku, to przy kasie ona też zaczęła się do mnie odzywać po turecku. Ale w sumie jej nie znam. Tutaj jest dużo Turków, ja dużo osób też nie znam. Ja dzięki cioci też sporo poznałam Turczynek, ale niektórych po prostu nie znam.
Bo no, jest ich tutaj dużo, więc wiadomo, że nie będę wszystkich znała. I chwilę tam pogadałyśmy, skąd jestem i w ogóle, jak długo tutaj mieszkam, bo mnie nie zna, a mówię po turecku, kim jest mój mąż, bo one bardzo ciekawskie są. Także chodzi mi... Cześć, Ela wam mówi, ciastka Elzy Ela. Chodzi mi o to, że ja sobie zdaję sobie z tego sprawę, że teraz mamy całkiem inne czasy niż były kiedyś. I wiem, że czasami po prostu rodzice też dla świętego spokoju dadzą ten telefon, ten tablet. Ja czasami też tak robię, bo ja też chcę 5 minut spokoju czasami. U mnie na przykład Ela jak weźmie tablet, to ona dosłownie go ogląda 5 minut i zaraz odrzuca. Ona po prostu woli się pobawić niż coś pooglądać. Chłopaków kontrolujemy, bo chłopacy lubią się zasiedzieć, że tak powiem. I zazwyczaj wyłączamy i wtedy mają czas, żeby się pobawić Playmobil, czy tam Lego, czy tam innymi klockami, czy autami. <clears throat> No, także ja wiem, że teraz mamy takie czasy, jakie są. I każdy sobie, wiecie, próbuje pomóc. Słucham?
Kinder.
Tak, w kindergarten też masz Lego. Teraz też są takie czasy, że po prostu strach jest puścić dziecko na podwórko. Nie każdy może sobie na to pozwolić, nie każdy ma też podwórko, nie każdy ma ogródek i no wiecie, jak to teraz jest. Ja rozumiem, że wszystko po prostu prze do przodu i że to wszystko się zmienia i błyskawicznie, wiecie, wychodzą nowe technologie, nowe różne gadżety i że powinniśmy iść za tym wszystkim. Ja wszystko rozumiem, ale pamiętajcie, ograniczajcie swoim dzieciom dostęp do technologii. Może nie do technologii, ale ograniczajcie dostęp do właśnie praktycznie internetu, bo tam jest bardzo niebezpiecznie. Ja sama swoim dzieciom pozwalam oglądać bajki, pozwalam wejść na internet, pozwalam grać im na tych różnych, wiecie, telefonach, komputerach, ale wszystko z umiarem.
Pog.
I pamiętajcie, kontrolujcie swoje dzieci dla ich zdrowia, dla ich bezpieczeństwa. I to jest takie moje przesłanie na ten nowy rok, żebyśmy uważali na nasze pociechy.
Wodę na kawkę i jeszcze odniosę się do tego tematu. Zaraz ktoś powie, no tak, ale ty też pokazujesz dzieci i biegasz z telefonem i je nagrywasz i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Ja wam powiem tak, ja pokazuję jakąś tam cząstkę naszego życia. Pokazuję wam to, co chcę pokazać, to, co chcę, żebyście widzieli, ale nie pokazuję wam mojego dnia, który trwa 24 na dobę. Wiecie, o co chodzi? Czyli nagrywam wam czasami, widzicie filmik, który trwa 15 minut, on jest na przykład sklepany z 2 dni, więc To nie jest tak, że ja cały dzień biegam z telefonem. Owszem, jak były te vlogmasy, to musiałam, wiecie, codziennie nagrywać, ale to też nie wyglądało tak, że ja cały dzień z telefonem biegałam, bo pokazywałam Wam jakieś tam momenty dane, które chciałam zarejestrować właśnie kamerą, telefonem. I właśnie to tak wygląda, czyli to, co Wam pokazuję, to to, co ja chcę pokazać i staram się, żeby to było wszystko naturalne. Czasami po prostu coś mnie zaskakuje i w tym momencie szukam telefonu, wyskakuję z telefonem i nagrywam, bo wydaje mi się, że to jest właśnie ten fajny taki fragment do mojego filmika. I to tak właśnie u nas wygląda. Chcę, żeby te vlogi były naturalne, takie po prostu z życia wzięte, o na tej zasadzie. Samo po prostu życie, o. A w ogóle nie uwierzycie, jeśli uda mi się znaleźć zdjęcia od kuzynostwa, tam gdzieś wrzucali na Instagrama i w ogóle. W Kahramanmaraş w Turcji, na południu Turcji, jest zima stulecia, ej! Było minus 10, napadało tak dużo śniegu, że tutaj nie było w Niemczech tyle śniegu. <laughs> Po prostu jest biało, jest bardzo dużo wypadków, ponieważ nie mają zimowych opon i jest naprawdę dużo wypadków, auta się ślizgają, po prostu jak to nie jak ta Turcja, ej, jak tam zawsze było, wiecie, ciepło i w ogóle, tak, minus 10 i mnóstwo śniegu. Zaraz poszukam jakieś zdjęcia, żeby mogła Wam też tutaj dodać do tego filmiku. I właśnie napisałam do Hakana kuzyna, czy może mi wysłać trochę zdjęć z zimy w Turcji i jakiś krótki filmik, który będę chciała Wam właśnie dodać tutaj, także czekam, aż mi coś wyśle. <laughs> No bo jestem po prostu pod wrażeniem, że w takim ciepłym i gorącym kraju, gdzie no oczywiście w górach i tak dalej jest tam śnieg, ale w Kahramanmaraş jak troszeczkę popadało, no to zaraz stopniało, a teraz nawaliło tego śniegu po prostu taka zima stulecia, gdzie latem tam dochodzi do ponad 40 stopni Celsjusza, jest upał, że się wyjść nie da, a w tym roku spadł śnieg normalnie. Zmiana klimatu, ej, zmiana klimatu. Tak wyglądają zabawy z córką, widzicie? Te usta, widzicie tą naklejkę? A już nie wspomnę o tych, zobaczcie, co się dzieje. Także tak się bawimy, nie Elif?
No.
Obklejamy się naklejkami?
No.
No. Już tak chyba z godzinę. No chodź, pokaż, jak ty wyglądasz. Pokaż, jaką masz buzię. Pokaż, jak się pomalowałaś pięknie. No, wszyscy widzą. Wszyscy widzą. Mała mi tutaj zasnęła, także dogram jeszcze na temat tej zimy w Turcji. Pytałam się Hakana, kiedy ostatni raz była taka zima i była ponad 20 lat temu. Także przez 20 lat nie było tyle śniegu, co spadł wczoraj i dzisiaj.
A teraz Was zapraszam na parę właśnie fotek i takie urywki, które nagrał mi kuzyn Hakana właśnie z balkonu swojego i tam parę miał też
filmików od znajomych. Także zobaczcie, jak wygląda zima w Turcji.